Adrianna Biedrzyńska pokazala za dużo kreacja sześćdziesięcioletniej aktorki Barw Szczescia. Widzowie doskonale znają Adriannę Biedrzyńska z roli Malgorzaty Zwolenskiej w popularnym serialu Barwy Szczescia. Aktorka chętnie też pokazuje za pośrednictwem mediów społecznościowych, jak wygląda jej życie prywatne. W tym roku postawila test na bywanie na salonach. Na przestrzeni tygodnia zaliczyła dwie imprezy, na którym wybrała dość odważne kreacje. Szczególnie ta ostatnia wywołała spore poruszenie wśród zebranych gości. Adrianna Biedrzyńska jest bardzo aktywna, dużo pracuje, podróżuje i spotyka się z przyjaciółmi. Wszystko relacjonuje w sieci. Aktorka w nowym roku została stała bywalczynia imprez. Na każda z nich długo się szykowała, żeby błyszczeć na czerwonym dywanie. I bez dwóch zdań, za każdym razem, przyciągnęła uwagę zebranych gości. Najpierw piątek trzynastego stycznia Biedrzyńska pojawiła się na gali Fundacji Rock'n'Roll. Włożyła wtedy czarna sukienkę z bardzo głębokim dekoltem, który wyeksponował walory aktorki. Tym razem Biedrzyńska piątkowy wieczór spędziła na premierze kalendarza gwiazd na rzecz Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii im. Profesor Zbigniewa Religi. Aktorka postawiła na czarna wieczorowa suknię marki Yellow, wartej około pięćset złotych. Gwiazda Barw Szczęścia z duma pozowała w kreacji z wycięciem na udzie. Było ono tak głębokie, że odsłaniało całą nogę. Aktorka wyglądała zjawiskowo, a swoja stylizacja chętnie pochwaliła się na Instagramie. Odważna stylizacja sześćdziesięcioletniej Biedrzyńskiej. Ciężko oderwać oczy. Adrianna Biedrzyńska wspomina, jak ratowała Jacka Rozenka. Padły mocne słowa.